Natalia po upadku ze schodów doszła już do siebie w szpitalu. Na szczęście może wrócić już na służbę. Niestety nadal ma koszmary związane z byłym mężem i to, co wtedy się wydarzyło. Uważa, że ten wypadek to znak od losu, że nie powinna być z Markiem. Za to Marek jest wściekły na wszystkich, ponieważ do tej pory nie zatrzymali Arka za to, co zrobił jego ukochanej. Natalia w końcu wraca na służbę i od razu dostają zgłoszenie dotyczące zaginięcia nastolatka. Patrol szósty jedzie do mieszkania zaginionego. Jego pokój jest zamknięty, ale udaje im się tam dostać. A tam znajdują niepokojące artefakty kultu szatana i ślady krwi, co przykuwa uwagę Natalii i Marka. To zdjęcie dziewczyny z łacińskim podpisem. Babcia zaginionego w międzyczasie rozglądała się, czy czasami nic nie zniknęło z mieszkania. Okazuje się, że nie ma dokumentów i części rzeczy wnuka. Policjanci muszą ustalić, w co wplątał się nastolatek z tak nietypowym hobby. Podejrzewają, że mógł wstąpić do sekty. Przeglądając jego telefon znajdują numer do nauczyciela. Postanawiają umówić się z nauczycielem na spotkanie. Jadą do liceum zaginionego. Jednak nauczyciel nie potrafi nic powiedzieć konkretnego, by pchnąć sprawę do przodu. Natalia i Marek pokazują mu zdjęcie dziewczyny, które znaleźli w pokoju nastolatka. Okazuje się, iż również jest uczennicą tego samego liceum. Patrol szósty postanawia odnaleźć nastolatkę. Być może ona będzie wiedzieć coś więcej na temat zaginionego. Tymczasem Marek nadal myśli o wątpliwościach Natalii. Chciałby przekonać ukochaną, że może spędzić z nim całe życie. Postanawia dla niej przyszykować szokującą niespodziankę i rozwiać jej wszelkie wątpliwości co do wspólnego życia. Pierwsze dwa odcinki z Markiem i Natalią będą dość ciekawe i chyba finalnie nie wezmą tego ślubu. Także kolejny sezon szykuje nam się na oglądaniu przygotowań do ślubu, a w finale może żółw potrąci Marka i tym razem on będzie mieć wątpliwości. Tak przemkła mi myśl, że skoro oni nie będą już razem jeździć, to być może oni się rozstaną i cały sezon będzie polegać na tym, czy wrócą do siebie, bo to bardziej pasowałoby do tego, co wydarzy się w następnych odcinkach, niż jakiś szybki ślub czy coś. Jedno jest pewne, tak czy siak i tak będziemy się kręcić koło korowozu jak dzieci we mgle. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Natalia zerwie z Markiem?